Cześć, tu Ania Sobocińska. Witam Cię na kolejnych zajęciach online z Ośrodkiem Kultury. Na dziś przygotowałam trening rzeźbiący całe ciało z użyciem obciążenia, a mianowicie hantli. Jeśli nie posiadasz ich w domu, wystarczą dwie półlitrowe butelki napełnione wodą. Ten trening możesz również wykonać bez obciążenia, bez maty. Potrzebujemy troszeczkę miejsca wokół siebie i zaczynajmy. Zaczniemy od rozgrzewki. Stań nogi na szerokość bioder i wykonuj krążenia ramion do przodu, obszernie. Napnij brzuch, wyprostuj plecy i do tyłu tak samo, obszernie krążenia ramion. I ostatnie trzy, dwa i jeden. Unieś proste ramiona do boku, dłonie do wysokości ramion i opuść wzdłuż tułowia. Pamiętaj o oddychaniu. Wdech nosem, wydech ustami. Na razie ćwiczymy bez hantli, żeby rozgrzać mięśnie. I zostaw ramiona do boku i przenieś na przemian przód, bok, przód, bok. Pamiętaj, długa szyja. Łączymy łopatki, bok, przód. Jeszcze cztery, trzy, dwa i ostatni. Zostaw z boku, przenieś do góry i wykonuj przysiad. Nogi na szerokość bioder, ramiona trzymaj wysoko, proste plecy, do tyłu biodra, może odsunę się bokiem, wyprostuj plecy, napnij pośladki, cztery, trzy i dwa i ostatni, opuść ramiona. Łączymy dłonie pod kolanami, unoś kolano na przemian, góra, góra. Świetnie, cztery, trzy i dwa i ostatni. Ramiona zostaw w górze i po skosie łokieć do kolana. Kolanko, łokieć, dół, góra.
Cztery, trzy, proste plecy, brzuch napięty i wystarczy. Nogi na szerokość bioder, ugnij kolana, wypnij plecy, biodra do tyłu i wykonuj krążenia ramion. Łokcie ugięte, prosto plecy, biodra mocno do tyłu i krążenia, łokcie ugięte. Niżej bioderka, wytrzymaj. I to samo do tyłu ramiona, ugięte łokcie, trzymaj brzuch napięty. Jeszcze cztery, trzy i dwa. I ostatni. Opuść ramiona do dołu, wyprostuj kolana i przejdź do pozycji stojącej. Bierzemy hantle. Każde ćwiczenie będzie czterdzieści sekund trwało. Ja odmierzam czas, Ty ćwiczysz razem ze mną. Hantle trzymamy w dwóch dłoniach. Nogi na szerokość bioder, ramiona proste wzdłuż tułowia i unosimy ramiona do przodu. Łokcie są delikatnie ugięte, dłonie na wysokość ramion i przenosimy górę. Góra, wyprostuj plecy, brzuch napięty, długa szyja, nie podciągaj tutaj ramion do góry. Unosimy dłonie do wysokości klatki piersiowej. Góra, góra. Każdy ćwiczy na swoje tempo, w miarę możliwości. Powtórzenia wykonuj dowolnie. Ja ćwiczę w takim tempie. Jeszcze trzy i ostatni. Ramiona unosimy do boku. Lekko ugięte łokcie. Długa szyja. Pamiętaj o napiętym brzuchu. Prosto plecy, ściągnij łopatki i unieś ramiona. One stają się coraz cięższe, ale o to chodzi. Góra, góra, góra. I zostało nam dziesięć sekund.
I ostatnie trzy, dwa i ostatni. Uwaga, martwy ciąg, ramiona do dołu, przed siebie i wyprostuj. Kolana uginamy, biodra wypychamy i opuszczamy ramiona. Może stanę bokiem, będzie lepiej widać. Do dołu ciągniemy, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra. Jeszcze. Świetnie. Stajemy nogi na szerokość bioder, unosimy ramiona, dłonie odwrócone do góry i uginamy łokcie. Nie opuszczamy. Cały czas trzymamy na wysokości ramion. Proste plecy, otwarta klatka piersiowa, złącz łopatki i ugnij łokcie, nie opuszczając ich. Dotykamy dłoni do ramion. Jeszcze sześć. I ostatnie. Pięknie. Góra, unieś ramiona, ściągnij łokcie do boku. Ramiona są jak najwyżej nad głową, proste i bok uginamy. Prosto plecy, trzymaj brzuch wciągnięty. Bok, góra. Pamiętaj o oddychaniu. Ćwicz razem ze mną, nie zostawaj. Pięknie. Jeszcze dziesięć i osiem. I ostatnie. Świetnie. Zostawiamy ugięte, łączymy do siebie. Przed sobą tak samo nie opuszczamy łokci. Ćwicz w swoim tempie. Łącz szeroko, łącz szeroko. Jeszcze. Zostało nam dziesięć sekund. I ostatnie trzy. I ostatni. Pięknie. Opuść ramiona proste. Wykonaj do przodu skłon, proste kolana i zostaw ciężar ramion, ramion przed sobą. Proste kolanka, oddychaj swobodnie. Wytrzymaj w tej pozycji.
Pamiętaj o oddychaniu, wdech nosem, wydech ustami. Zostało jeszcze dziesięć sekund. Wytrzymaj dłonie jak najniżej, jeśli nie dasz rady, lekko unieś. Zostało cztery, dwa i ostatni. Uwaga, kolanka uginamy, plecy są proste. Łączymy przed sobą dłonie, ugięte lekko łokcie i rozciągamy do boku, jednocześnie unosząc ugięte łokcie. Świetnie. Mocno rozciągamy klatkę piersiową. Nogi na szerokość bioder, kolana ugięte, plecy proste. Ćwiczymy. Góra, góra, góra. Zostało trzy. I ostatnie. Zostań w tej pozycji, ugięte łokcie i krążenia. Możemy lekko przysiad pogłębić tym. Góra, góra. Tu pracują już i pośladki, i uda. Pamiętaj o długiej szyi, krążenia ramion. Góra, góra. Jeszcze. Zostało dziesięć. Wytrzymaj, ja wiem, że ciężko. Jeszcze pięć. I ostatnie. Brawo, stań prosto, zakrok do tyłu, ugnij łokcie do siebie i wykonaj zakrok na jedną stronę, na drugą, po skosie, proste plecy. Pamiętaj, że ćwiczysz w swoim tempie. Unieś ugięte ramiona. Prosto plecy. Jeszcze osiem. I ostatni. Brawo. Stań w wykroku. Lewa noga do przodu, ugięta, prawa z tyłu prosta. Trzymamy proste ramię i na przemian uginamy. Lewą dłonią podpieramy się na kolanie. Pamiętaj, żeby do końca wyprostować ramię. Ono musi być proste wzdłuż tułowia. I uginamy tylko łokieć. Nie przenosimy tutaj do przodu, tylko cały czas ramię jest wzdłuż tułowia. Ugięta, prosta. Cztery. I ostatni. Świetnie. Druga strona. Zmieniamy. Dłoń na kolano i ugięta, prosta.
Noga z tyłu jest wyprostowana, pięta na podłodze, a z przodu na kolanie dłoń oparta. Swobodnie oddychamy i proste, ugięte ramię. Jeszcze cztery. I ostatni. Świetnie. Ramiona wzdłuż tułowia i wykonaj wykrok do tyłu. Proste plecy. Cały czas trzymamy ramiona wzdłuż tułowia i na przemian wykrok prawa i wykrok lewa. Prosto plecy. Oddychaj. Ja wiem, już robi się gorąco, ale jeszcze chwilka i kończymy. Brawo. Stań nogi wzdłuż tułowia. Wykonaj przysiad. Ramiona przenieś do przodu wymachem, do góry, jak najwyżej. I opuść. Góra. Góra. Wdech i wydech. Świetnie. Wzmacniamy całe ciało. Warto wykonać kilka treningów różnorodnych dziennie, wtedy efekty będą lepsze. Jeden trening nic nam nie da. Co najmniej pół godziny. Super. I ramiona wzdłuż tułowia. Unieś proste i opuść do boku. Lekko łokcie ugięte oczywiście, ale napięte całe ciało. Proste plecy. Wracamy do ćwiczeń z początku. I już kończymy. Zostało nam jedno ćwiczenie i trening będzie zaliczony. Jeszcze dziesięć sekund. Unieś ramiona, wyprostuj plecy. I ostatni. Świetnie. I przód. I przód, dłonie na wysokości ramion. Góra, góra, góra. Ten trening, tak jak mówiłam na początku, można wykonać bez obciążenia. Będzie tak samo efektywny, ale z obciążeniem to już dla osób bardziej zaawansowanych. My na zajęciach już nieraz ćwiczyłyśmy z obciążeniem, więc myślę, że poradzicie sobie z buteleczkami albo z hantlami. Jeszcze pięć, I ostatnie. Świetnie. Odkładamy hantle na bok. Proste kolanka, proste plecy. Skłon do przodu. Opuść ramiona nisko. Dłońmi chwyć za łokcie i pogłębiaj skłon. Oddychaj, wdech nosem, wydech ustami. I trzymamy. Odpoczywamy. Świetnie. Podnosimy się do góry, chwyt zostaje. Przenieś ramiona za głowę, daleko za siebie. Oddychaj, wyprostuj plecy, nogi na szerokość bioder. Puść jedną dłonią łokieć i przeciągnij na stronę. Powrót, drugą puść, przeciągnij na drugą. I powrót, opuść ramiona z tyłu, połącz dłonie, wyprostuj ramiona, proste plecy, ściągnij łopatki. I to samo chwyć przed, przed sobą, wyprostuj i przenieś wysoko do góry. Daleko. Przytrzymaj tej pozycji. Świetnie. I opuść ramiona. Dziękuję. Trening zaliczony. Do zobaczenia na kolejnych. Cześć!